Tysiąc dwudziesty piąty rok. Koronacja Bolesława Chrobrego. Przyjmuje się, że koronacja Bolesława Chrobrego odbyła się w Wielkanoc osiemnastego kwietnia tysiąc dwudziestego piątego roku. Nie wiadomo jednoznacznie, gdzie odbyła się koronacja. Prawdopodobnie w Gnieźnie lub w katedrze w Poznaniu. Koronacja stała się możliwa po śmierci cesarza Niemiec Henryka drugiego, który był nieprzyjazny Chrobremu i z którym prowadził do tysiąc osiemnastego roku wojnę. Przyjmuje się, że Bolesław Chrobry otrzymał zgodę na koronację od papieża Jana dziewiętnastego. Koronacja stanowiła o pełnej samodzielności państwa polskiego. Już w roku tysięcznym podczas zjazdu w Gnieźnie cesarz Otton trzeci nałożył na głowę księcia Bolesława diadem cesarski. Stanowiła awans państwa, zrównując je z innymi chrześcijańskimi krajami. Niedługo po koronacji siedemnastego czerwca tysiąc dwudziestego piątego roku król Bolesław Chrobry zmarł. Na króla koronował się szybko Mieszko drugi.